Co słychać w elektromobilności, czyli pierwszy odcinek news. Zaczynamy. Numer 1. Mercedes EQS SUV 580, czyli elektryk z największą dostępną baterią na rynku. Nasz redakcyjny kolega zabrał na test wcześniej wspomniany model, ale to nie był taki zwyczajny test. Łukasz pojechał nim do Wiednia. Ile razy musiał się ładować i jakie technologie pomogły mu planować podróż? No właśnie. Numer 2. Polityka nie mogła ominąć tematów elektromobilności, a która partia więc sprzyja jej najbardziej? Najbliższe lata będą czasem przełomowym dla polskiej energetyki, ponieważ musimy zmierzyć się z zobowiązaniami wobec Unii Europejskiej i z wdrażanymi przez nią programami mającymi na celu osiągnięcie neutralności klimatycznej do 2050 roku. My prześwietlamy plany nowych rządzących. Numer 3. Billie Eilish, piosenkarka, głos młodego pokolenia, laureatka 7 nagród Grammys, postawiła na elektromobilność. Na wielu materiałach wideo w sieci została przyłapana w swoim świeżym Audi e-tron GT. Czy to początek jakiejś współpracy reklamowej, czy kolejny samochód w kolekcji Billie? Na potwierdzenie tej informacji będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. Numer 4. Z newsowych premier mamy dla Was Kia EV9. W końcu poznaliśmy ceny oraz zasięgi tego premierowego modelu. Wersja R z napędem na tylne koła przejedzie aż 563 km według standardu WLTP, a kosztować będzie około 324 tysięcy złotych. Numer 5. Czyżby dostawa Cybertrucków? Tak twierdzą zdjęcia opublikowane na koncie tego Twitterowicza. Niewielką flotę Tesli Cybertruck zauważono w Gigafactory w Teksasie przed ogłoszeniem spodziewanej dostawy. Wiele osób uważa, że Tesla może ogłosić dostawę w tym tygodniu wraz z publikacją wyników firmy za trzeci kwartał już w środę. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu.